Dzień dobry, z tej strony Ola. Dzisiaj zabieram Was na spacer po ogrodzie po deszczu. Także musicie wybaczyć zarówno mi, jak i niektórym roślinom, bo wyglądają, jakby były lekko rozczochrane. Jednak zależało mi na tym, żeby pokazać Wam taki ogród naturalny, prawdziwy, w którym niektóre rośliny podpierane są dopiero wtedy, kiedy się wyłamią, bo przecież i tak się zdarza. Natomiast kwitną moje ulubione irysy, przepięknie wyglądają razem z czosnkami. Jest morze kwitnącej orlai. Chciałabym Wam również zaprezentować dwie ciekawe byliny, takie mało spotykane. No i oczywiście pokażę Wam inne ciekawostki w ogrodzie. Zapraszam na ten odcinek. I może ja dzisiejszy spacer zacznę od morza, czyli od naszego morza orlai. Sami zobaczcie, jak ono tutaj wspaniale się prezentuje. Akurat w tym miejscu osiągnęła kolosalne rozmiary. Wydaje mi się, że wpływ na to miały dwa czynniki. Po pierwsze, ta orlaja pochodzi z samosiewu, czyli ja tutaj tak naprawdę nie ingerowałam absolutnie w żadne wysiewy. Ta orlaja w zeszłym roku przekwitła, zawiązały się nasiona, rozsypały się po prostu przy zbiorze tych nasion. Tutaj na rabacie ona wzeszła już pod koniec lata, na początku jesieni, pięknie przetrwała zimę i absolutnie tych rozet w ogóle nie trzeba okrywać, one są mrozoodporne. Dzięki temu one wiosną szybciej odbijają, szybciej wzrastają, szybciej kwitną, no i osiągają zdecydowanie większe rozmiary. Dodatkowo wydaje mi się, że właśnie ta szklarnia się nagrzewała i oddawała to ciepło tym orlajom. Dzięki temu ona tutaj naprawdę bardzo obficie kwitnie, no i jest bardzo, bardzo wysoka. Uważam, że wspaniale nadaje się na wszystkie łąki kwietne. Wystarczy raz ją wprowadzić do ogrodu. Ja wiem, że część osób może mieć problemy właśnie z rozsadą tej orlai. Wydaje mi się, że takim kluczem do sukcesu jest właśnie przechłodzenie tych nasion. Ja o tym mówiłam w moim filmie właśnie o wysiewie orlai. Dobrze jest przechłodzić te nasiona w lodówce lub w zamrażarce na dziesięć czy czternaście dni. Dzięki temu te wschody są równiejsze. Ta orlaja wtedy obficiej właśnie wschodzi, ale najlepiej jest wysiać ją po prostu rzutowo na rabatach. Po prostu wtedy ona jesienią um, już zaczyna nam kiełkować, zimę pięknie nam na rabatach przetrwa, a my wiosną możemy się już cieszyć takimi pięknymi kwiatami. Orlaja idealnie wygląda jak dla mnie z kocimiętką, z szałwią. Zobaczcie, ta biel idealnie pasuje do tej srebrzystości na liściach kocimiętki. Wspaniale również wygląda na różankach. Ona już rozpoczyna kwitnienie, zanim te róże wybuchną swoimi kwiatami, więc może być takim fajnym uzupełnieniem tej różanki, no bo kwitnie przed różami, ale to kwitnienie dalej trwa w trakcie kwitnienia róż, więc wyobraźcie sobie, co się tutaj będzie działo.
Orlaja, jeżeli podpasują jej warunki, chociaż ona tutaj nie ma takich specyficznych wymagań co do gleby, ona potrafi się również wysiać w kostce brukowej, ale jeżeli ta kępa naprawdę wyrośnie taka szeroka, to potrafi zagłuszyć niektóre rośliny i ja Wam tutaj zaraz pokażę na przykładzie róż. Mam posadzone róże Mokarosa, tutaj wysiała się orlaja. Ta orlaja tak naprawdę sama się nie wysiała, ja jej pomogłam, tutaj się muszę do tego przyznać. Wiosną po prostu rzutowo wyrzucałam nasiona na różankach i te orlaje właśnie z tego siewu wiosennego są zdecydowanie niższe, natomiast przysłaniają pąki róż. I ja tutaj muszę wkroczyć, muszę po prostu troszeczkę porobić bukietów z tej orlai, ponieważ zagłuszają mi te róże, a nie chciałabym osłabić ich kwitnienia. A tutaj chciałam Wam pokazać przepięknego irysa bródkowego w odmianie French Cancan i tak naprawdę na jego kwitnienie czekałam cały rok. Kupiłam go w zeszłym roku w donicy, kiedy zakładałam właśnie tą rabatę. I już czytając mniej więcej opis, oglądając zdjęcia w internecie przy zakupie, spodziewałam się ładnego irysa, ale nie wiedziałam, że on będzie na żywo prezentował się jeszcze piękniej. Jak dla mnie wygląda naprawdę obłędnie, ma przepiękne kolory, takie bardzo romantyczne, bardzo bajkowe. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdemu mogą przypaść do gustu właśnie takie zestawienia kolorystyczne, no bo zobaczcie, one, te irysy wyglądają naprawdę bardzo, bardzo cukierkowo. Natomiast ja jestem fanką takich wszelkich romantycznych nasadzeń i romantycznych zestawień. Jak już zdążyliście pewnie zauważyć, ja tą rabatę od początku starałam się utrzymywać właśnie w takiej tonacji fioletowej, z takimi lekkimi brzoskwiniami, odcieniami właśnie takimi łososiowymi. Na początku kwitły tutaj narcyzy właśnie z taką trąbką w takim łososiowym kolorze, później dołączyły do nich kukliki Mai Tai. Jeszcze delikatnie kwitną, ale to kwitnienie już nie jest takie obfite. Tu niestety ta susza i te temperatury zrobiły swoje. Natomiast posadziłam tutaj irysy i początkowo miały one kwitnąć w towarzystwie naparstnicy, naparstnicy w odmianie Apricot Beauty. Jednak niestety ona u mnie w tym roku nie zakwitła. Ja już Wam mówiłam, że w moim ogrodzie te naparstnice trochę dziwnie się zachowują, dlatego że one nie zachowują się jak rośliny dwuletnie, a trzyletnie. I w tym roku te naparstnice nie wypuściły w ogóle pędów kwiatostanowych, a szkoda, bo wydaje mi się, że no ten irys wspaniale wygląda tutaj z tymi wieczornikami jako tło, ale gdyby dodać tutaj takie strzeliste właśnie kwiatostany tych naparstnic w kolorze takiej brzoskwini, wyglądałoby to naprawdę wspaniale. Jednak pozostaje mi się cieszyć połączeniem z czosnkami. Obok irysów kwitną tutaj czosnki w odmianie Globemaster. Jest to akurat moja ulubiona odmiana zaraz po odmianie Gladiator, natomiast mój mąż zdecydowanie woli te wyższe odmiany. Nadal uparcie czeka na kwitnienie ambasadorów. Mam nadzieję, że niedługo również będę mogła Wam pokazać ich kwitnienie. Jednak pomyślałam sobie również, że te czosnki razem z tymi irysami mogą wydawać się troszeczkę takie masywne, tak ciężko i chciałam trochę rozbić to nasadzenie, dlatego postanowiłam dodać tutaj gilenię.
Wielenia to naprawdę bardzo fajna, ciekawa bylina. Ona tak książkowo powinna rosnąć na stanowisku półcienistym i to jest bylina, która raczej potrzebuje troszeczkę więcej wody. Ona w tym późniejszym okresie, w lipcu, w sierpniu troszeczkę w moim ogrodzie cierpi, ale wspaniale wygląda, nadaje lekkości, ładnie wygląda z trawami ozdobnymi. Ona ma listki w kolorze takiej przepięknej, żywej zieleni, natomiast łodygi są, bym powiedziała, w takim kolorze ceglastym i co bardziej potęguje biel jej kwiatków. Ona jest naprawdę bardzo delikatna, zwiewna, no i tak jak mówię, rozbija tutaj to ciężkie nasadzenie tych irysów razem z czosnkami. Jak dla mnie naprawdę wspaniała bylina, myślę, że jeszcze ją powtórzę u siebie gdzieś w nasadzeniach, właśnie w takich troszeczkę bardziej zacienionych zakątkach. Tutaj zatrzymałam się troszeczkę przy moim ulubionym orliku. Kwitnie teraz orlik w odmianie Nora Barlow i jest to taki dosyć ciekawy orlik, ponieważ kształt tych kwiatów przypomina trochę takie małe pompony z ostro zakończonymi płatkami w formie takich małych jeżyków. Ten kolor i kształt rzuca się w oczy, ale nie jest to takie bardzo nachalne. Orliki przepięknie wyglądają z takimi innymi bylinami. Ja mam tutaj właśnie je z, zestawione z orlikami, z takimi zwisłymi kwiatuszkami. Z tyłu już mamy kosaćce syberyjskie, oczywiście dalej wieczornik. Tutaj z tyłu już będą kwitły floksy, czyli takie byliny późnego lata. Orliki, mam wrażenie, że znowu wracają do łask. Wcześniej można je było spotkać w takich starszych ogrodach, no a szkoda, bo ja tak naprawdę nie widziałam ich w ogóle w ogrodach nowoczesnych, a przecież wspaniale wyglądają z jakimiś trawami ozdobnymi, z hostami. Mało tego, przecież my możemy je sami wysiewać. Później one między sobą się krzyżują, dają samosiew, nawet nie musimy ich pikować z rabaty. Wystarczy, że pozwolimy im rosnąć w tym miejscu, gdzie właśnie one wybrały sobie to miejsce same przez ten samosiew. Jak dla mnie jest to naprawdę bezproblemowa, fajna roślina, fajna bylina. No taki mały minusik jest taki, że w tym roku pojawiła się u mnie ta piłecznica orlikowa, natomiast już teraz tego problemu nie ma. Te orliki dalej sobie tutaj kwitną. Słyszałam również Taką ciekawostkę, nie wiem, czy jest to prawda, podobno orliki odstraszają ślimaki. I co prawda faktycznie nie zauważyłam, żeby akurat ślimaki zjadały orliki, ale nie jestem pewna, czy faktycznie to działa tak odstraszająco, żeby ślimaki nie zjadały roślin rosnących dookoła. Musiałabym to jakoś przetestować. Teraz chciałam Wam pokazać taką moją roślinną ciekawostkę. Jest to farbownik lazurowy. Ja długo szukałam tej rośliny u nas w Polsce. Tak jak zawsze wyhaczyłam ją gdzieś na zagranicznych kontach, w takim, takim pięknym, naturalistycznym nasadzeniu. Na początku nie mogłam odgadnąć w ogóle, co to za roślina. Potem pomogła mi w identyfikacji moja koleżanka. I u nas w Polsce były zazwyczaj dostępne jedynie nasiona farbownika, ale takiego jednorocznego. Mi natomiast zależało na tej wysokiej odmianie bylinowej i w końcu udało się w zeszłym roku. Udało mi się trafić właśnie dwie sadzonki i zobaczcie, ta jedna sadzonka troszeczkę się różni. Jestem ciekawa, czy obie tutaj przetrwają. Farbownik jest z rodziny ogórecznikowatych, więc tak jak i taki zwykły ogórecznik, on ma taką łodygę, jak i liście bardzo takie szorstkie, chropowate. No ale zobaczcie właśnie na ten kolor. To jest naprawdę niesamowity odcień, właśnie taki lazurowy. Ja chyba nie mam w swoim ogrodzie takiej rośliny, która miałaby po prostu tak intensywnie niebieskie kwiaty. Jak dla mnie jest to coś naprawdę wspaniałego. Farbownik, jego nazwa w ogóle pochodzi od tego, że właśnie w rzemiośle używano go do farbowania. Jednak niech, niech Was nie zmylą właśnie te kwiatki, bo ja na początku również myślałam, że surowcem były płatki i farbowano nim, barwiono na kolor taki lazurowy, a jednak surowcem okazały się być korzenie i dzięki jego korzeniom, substancji zawartej w tych korzeniach udało się właśnie uzyskać barwnik czerwony, który służył później właśnie do barwienia różnych tkanin i innych rzeczy. Jako towarzystwo dla tego farbownika dodałam oczywiście moje ukochane wielosiły. Mamy tutaj wielosiły o błękitnych kwiatach, tam dalej taki skromny, malutki wielosił z białymi kwiatami. Mam nadzieję, że obie te rośliny ładnie się tutaj będą wysiewały, no bo mają tutaj oczywiście do towarzystwa wieczorniki damskie, <laughs> tak jak i wszystkie inne rośliny w moim ogrodzie. Chciałabym osiągnąć tutaj właśnie taki dziki efekt, żeby oprócz tych roślin, które się gdzieś powtarzają, które są w takich może nie ramach formalnych, no ale wiecie, są w jakimś powtórzeniu, podwójnym, potrójnym. Chciałabym, żeby właśnie rosły tutaj takie rośliny, byliny czy rośliny dwuletnie, które by się same tutaj wysiewały i nadawałyby właśnie takiej dzikości i lekkości na tej rabacie. Ale oprócz tych wielosiłów i oprócz tych wieczorników kwitnie tutaj jeszcze jedna bylina i znajduje się tutaj z tyłu za mną. Jest to penstemon kosmaty. Ja Wam wcześniej wspominałam o penstemonie takim wysokim, z bordowymi liśćmi, który wyrasta taki dosyć pokaźny, ma białe kwiaty z delikatnym różowym rumieńcem po środku. Jednak ten penstemon kosmaty troszeczkę się od niego różni, ponieważ on rośnie zdecydowanie jest po prostu zdecydowanie niższy. Dzięki temu idealnie nadaje się na obwódki. Możemy go łączyć właśnie z bylinami, które kwitną w podobnym czasie co on, lub z um, trawami ozdobnymi, jak najbardziej, dlatego że te jego kwiatostany są naprawdę delikatne, zwiewne i tworzą taką fajną, barwną chmurkę. Mam tutaj taką odmianę z kwiatami, które wydają się mienić na różne kolory, bo ma, odnajdziemy tutaj i róż, fiolet, a nawet błękity. Jak dla mnie naprawdę jest to bezproblemowa bylina, która tak jak i te większe odmiany szybko wypuszcza liście, jest całkowicie mrozoodporny i jak do tej pory nie zauważyłam, żeby męczyły go jakiekolwiek szkodniki. Nie wymaga od nas podpierania, nie wymaga od nas zabiegów pielęgnacyjnych w trakcie sezonu i idealnie radzi sobie właśnie w takich okresach suszy. Tutaj możecie tą rabatę kojarzyć. Pokazywałam Wam wcześniej na niej kwitnące tulipany, właśnie takie białe i czarne. Teraz po tych tulipanach zostały jedynie liście. One jeszcze tutaj się nie zasuszyły, jeszcze nawet nie zżółkły, dlatego że były to właśnie odmiany tulipanów takich późniejszych. Dlatego to przekwitanie i to zasychanie liści również jest późniejsze. Zobaczcie, jak kwitną tutaj wspaniale naparstnice. Jest tutaj przy nich naprawdę masa trzmieli. Natomiast kwitnienie rozpoczęła róża, która rośnie tutaj właśnie przy obelisku. Jest to róża w odmianie tolbiak. To jest taka wspaniała morelowa róża. Ja tutaj z kimś pisałam w komentarzach, że ta róża przypomina mi właśnie takie piwonie. Ona na początku jest taka nieśmiała, gdy rozwija te swoje kwiaty, ale później jest takim pięknym, napakowanym piwoniowym kwiatem. Ma delikatny, ładny zapach i to, co wyróżnia tą różę, to jej zdrowotność, bo ona jak do tej pory nie chorowała u mnie na żadne choroby grzybowe i dodatkowo wspaniale przetrwała tą zimę. Ma piękne przyrosty, także jest to taka naprawdę zdrowa, silnie rosnąca róża.
Oprócz tej róży na tej rabacie widzę, że rozpoczynają kwitnienie firletki kwieciste i są w kolorze białym, co niesamowicie mnie cieszy, ponieważ ja je wysiewałam z nasion i do końca nie wiedziałam, czy uda mi się właśnie uzyskać biały kolor. Rozpoczyna również kwitnienie powojnik odmiany Arabella. Jest to ta odmiana bylinowa, którą Wam już niejednokrotnie polecałam, ponieważ kiedy on już teraz zacznie kwitnąć, będzie przez całe lato tłoczył nowe kwiaty. Po takich kilku latach powinien być naprawdę taką wspaniałą ozdobą na rabatach. Po mojej drugiej stronie kwitnienie rozpoczęła róża odmiany Chippendale, jako takie towarzystwo właśnie róży tej przy obelisku, tej róży pnącej. Jest to róża o bardzo ciekawym, o bardzo ciekawym kolorze, ponieważ środek ma tak naprawdę na początku kwitnienia praktycznie taki mocno neonowo-pomarańczowy, całą obwódkę ma jasno-różową, również delikatnie pachnie, pięknie przyrasta i jest bardzo zdrowa. Także to są takie moje dwie róże, które ja tutaj wprowadziłam już właśnie z myślą o tym, żeby były zdrowe i kierowałam się właśnie tą zdrowotnością w trakcie właśnie ich wzrostu. Natomiast całą ramę tej rabaty trzyma czyściec wełnisty, który troszeczkę się wyłożył pod ciężarem jego tych pędów, ponieważ już zaczął tłoczyć, tłoczyć pędy kwiatostanowe, a ta wczorajsza ulewa troszeczkę go przygniotła. Jednak to nic. Myślę, że będą to te wygięte pędy będą po prostu materiałem do moich nowych bukietów. Uważam, że ta właśnie srebrzystość tego czyśćca tutaj idealnie łagodzi tą kompozycję, no bo jak widzicie, jest tutaj dużo fioletów. Jednak chcę Was zabrać na początek tej rabaty, bo tam kwitnienie rozpoczęły piwonie i już stąd czuję ich zapach. I na sam koniec przechodzę na moje piwoniowe poletko. Ja Wam wspominałam na samym początku, przez mój ogród przeszła taka dosyć mocna ulewa, co niezmiernie mnie cieszy. Wszyscy wyglądaliśmy każdej kropli deszczu, natomiast nie posłużyło to tym piwoniom. Ja mam tutaj te piwonie, które mają naprawdę ciężkie kwiatostany. Na jednej łodydze mają na przykład od trzech nawet do pięciu pąków, więc one czasami nie są w stanie utrzymać samego swojego ciężaru tych pąków i kwiatów, a co dopiero mówić o tej dodatkowej masie w postaci tej wody. Niestety troszeczkę się powyłamywały i nie widać tutaj tych, tego piękna, natomiast może tak na zakończenie tego odcinka zrobię Wam taką krótką prezentację wszystkich odmian, odmian piwonii, które wcześniej kwitły w moim ogrodzie, które są teraz w trakcie kwitnienia i które niedługo już rozkwitną. Podpiszę wszystkie, podam nazwy, żebyście mogli sobie je właśnie obejrzeć, także zainteresowane osoby będą mogły zostać do końca, żeby Zobaczyć wszystkie odmiany piwonii. Natomiast ja może krótko opowiem, jak w ogóle o nie dbam. Mi zależało tutaj na tym, żeby te piwonie były mocno pachnące, więc tutaj wybrałam takie typowe odmiany bylinowe. Nie są to w ogóle takie piwonie trudno dostępne. Raczej znajdziecie je właśnie w każdym sklepie, czy to takim ogrodniczym stacjonarnie, czy też przez internet. Natomiast mogę Wam się tak w sekrecie podzielić się z Wami taką informacją, że zakupiłam sobie parę karp piwoni, które przyjdą do mnie dopiero jesienią i będą to już takie piwonie odmiany z grupy Itoh. Będą to takie odmiany w kolorach takich karmelowych, łososiowych z otwartymi środkami. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku będę mogła Wam ich pokazać kwitnienie. Natomiast co do piwoni, one muszą mieć stanowisko słoneczne i takie książkowe wymagania, jakie pewnie znajdziecie w internecie, to to, żeby miały minimum sześć godzin słońca, żeby to nie była ziemia taka żyzna, próchnicza, gliniasta. Oczywiście bez zastojów wody, ale piwonie naprawdę bardzo lubią organiczne nawożenie. Ja co drugi rok nawożę je obornikiem. W tym roku już ich nie nawoziłam. Jak widzicie, one i tak są obsypane pąkami. Najbardziej obsypana jest ta moja ulubiona biała odmiana. Jej kwiaty po pierwsze są bardzo, bardzo pachnące, a po drugie przypominają taką miseczkę z, z kremem, także naprawdę wygląda to obłędnie, no i one tutaj obłędnie pachną. Ja w poprzednim odcinku mówiłam Wam, że zależało mi na tym, żeby wchodząc tutaj przez furtkę, ten ogród ym, zachęcał i zapraszał nie tylko kolorami i kształtami, ale również zapachem. Więc kwitł tutaj wcześniej lilak palibin, y, bardzo intensywnie pachniał, y, potem pachniały y, irysy, no a teraz właśnie piwonie i jak dla mnie to jest wspaniałe przedłużenie. Ja już się, moi kochani, będę z Wami żegnała. Tak jak mówiłam, zostawię Was tutaj z taką krótką prezentacją wszystkich piwoni. Postaram się wpleść gdzieś śpiew słowika, który niedawno odwiedził nas, nasz ogród. Także jeżeli ktoś będzie zainteresowany odmianami, to mam nadzieję, że znajdzie coś dla siebie. A ja zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!